Dobry, tu projekt Pasja i Przyszłość. Prowadzimy naszą inicjatywę, w której głównym tematem jest pasja. Założenia projektu polegają na dodaniu otuchy i motywacji młodym osobom wchodzącym w dorosłe życie oraz tych wszystkich, którzy nie wiedzą, co chcą w przyszłości robić. Materiałem naszej pracy są przede wszystkim prowadzone wywiady z ciekawymi, a przede wszystkim z różnorodnymi osobami, które posiadają wspólny mianownik – zamiłowanie do własnej pasji. Wspólnie z zespołem wpadliśmy na taką tematykę, ponieważ każdy z nas i nie tylko doświadczył tego negatywnego zjawiska, gdzie niektóre okoliczności, np. edukacja, ogranicza lub niszczy młodym osobom chęć do rozwijania się. Niewiele są takich projektów, które podejmują naszą problematykę, ale ten aspekt jest dość ważny w dzisiejszych czasach, który jest częściowo zaniedbywany. Chcemy propagować pasję, która może być źródłem przyszłej pracy wykonywaną z wielkim zaangażowaniem oraz dodatkowo płatną. Pasja jest sensem życia, źródłem radości i szczęścia każdego człowieka, bez którego byśmy długo nie wytrzymali oraz bardzo zmęczylibyśmy się w pracy czy w codziennym życiu. Mieliśmy okazję nagrywać wywiady z osobami, które pomimo niektórych okoliczności nie zaprzestali rozwoju własnej osoby w zakresie zainteresowań. Wszyscy uczestnicy naszej inicjatywy dążą do osiągnięcia wymarzonej pracy czy zajęcia lub niektórzy już osiągnęli wyznaczone cele, ale w obydwu przypadkach musieli ciężko i regularnie pracować nad własną pasją z wielkim zaangażowaniem w nim. Do tej pory około 12 tysięcy beneficjentów zobaczyło i mamy nadzieję, że skorzystają z naszych materiałów. Mamy zamiar po projekcie w ramach Zwolnieni z Teorii nadal robić w nim, ale już na własną rękę, bardziej w spokojnym tempie, ponieważ w przyszłym roku piszemy maturę. Zapraszamy na nasze strony. Do zobaczenia na Pitch Contest!